Fabri on the beat.
Dążąc prądem lub pod prąd, nieświadomi dokąd i skąd, leżąc, siedząc albo stojąc, płacząc, śmiejąc się lub bojąc, przed kamerą zęby szczerząc, na ulicy z psami leżąc, tworząc wielkie dzieła sztuki lub zasługi dla nauki. Vanitas, wszystko jest tutaj marnością. Co dziś jest mięsistym ciałem, jutro będzie suchą kością. Vanitas, wszystko jest tutaj marnością. To, co dziś twój byt stanowi, jutro jest już nicością. Zdobywając górskie szczyty, nagrywając nowe płyty, tracąc dobre stanowiska, skacząc z mostu lub z urwiska, kradnąc lub dzieląc się czosem, milcząc, krzycząc wielkim głosem, głodząc, rodząc, zabijając, nienawidząc i kochając. Vanitas, wszystko jest dzisiaj marnością. Co dziś jest mięsistym ciałem, jutro będzie suchą kością. Vanitas, wszystko jest tutaj marnością. To, co dziś twój byt stanowi, jutro jest nicością. Roztrząsając dylematy, poszukując aprobaty, kłócąc się, kto lepiej wie, decydując tak lub nie, wierząc w Buddę lub Jezusa, Mohameda czy Zeusa, czterolistą koniczynkę, przeznaczenie lub wódki skrzynkę. Vanitas, wszystko jest tutaj marnością. Co dziś jest mięsistym ciałem, jutro będzie suchą kością. Vanitas, wszystko jest tutaj marnością. To, co dzisiaj twój byt stanowi, jutro jest nicością. Ach, miliardy ludzkich dróg znaje tylko Bóg, tylko On nie jest nicością. Reszta marność nad marnością. Biegnąc, skacząc, stojąc, wisząc, walcząc, tworząc, burząc, pisząc, by zostawić coś po sobie. Wszyscy lądujemy w grobie. Vanitas, wszystko jest marnością. Biegnąc, skacząc, stojąc, wisząc, walcząc, tworząc, burząc, pisząc, by zostawić coś po sobie. Wszyscy lądujemy w grobie. Vanitas, wszystko jest tutaj marnością. Co dziś jest mięsistym ciałem, jutro będzie suchą kością. Vanitas, wszystko jest tutaj marnością. To, co dziś twój byt stanowi, jutro jest już nicością. Vanitas, wszystko jest tutaj marnością. Co dziś jest mięsistym ciałem, jutro będzie suchą kością. Vanitas, wszystko jest tutaj marnością. To, co dziś twój byt stanowi, jutro jest nicością.